Siema, siema, ja bym wam chciał pokazać moje kombinacje skinów ulubione. Będą prawdopodobnie tylko trzy, chyba że jakaś czwarta mi najdzie na myśl. No, to jest pierwsza. Wieczny Voyager z takim stylem. Mam jeszcze taki, taki, taki. A ja wolę taki. Chociaż ten też jest fajny. No i taki styl. Do tego jeszcze taki plecak piękny. Kula punktu zerowego. Ten kilof. Taka lotnia. Kilof, o. Zetowanie świata. Oraz spadanie. Malowanie nie uwzględniam. Drugi styl to jest... Drugi skin to jest szturmowiec, on się tak nazywa. Po prostu Bambik, no siema, siema. Yy, po prostu Bambik yy, z tym plecakiem. Bardzo ładne połączenie. Kurde, kilof wtedy miałem inny. Z tym kilofem i tą lotnią. No i spadania to w sumie nie uwzględniam, ale lubię takie. No i trzecia kombinacja i ostatnia to będzie ciemny bananek, deskorolka. Tutaj, gdzie jest ten kilof? O. I ten kilof. Lotnia do tego będzie na przykład, każdy tam ma swoje gusta, mi na przykład się podoba ta lotnia z zestawu do niego, no i coś takiego. Spadanie jest, no, jakiekolwiek. Niestety nie grałem wtedy, kiedy był ten tryb w dziesiątym sezonie, odjazd centralny, w dziewiątym sezonie znaczy. No i no i dlatego nie zdobyłem tego stylu, a chciałem go zdobyć, tak to bym wtedy taką deskę dał. No, jeszcze mi czwarty styl przyszedł na myśl. Taki specjalny, bo jakby mroczny wojaż, yy, rycerz Ultima, czerwony i do tego jeszcze w stylu Geneza to jest Za wyzwania punktu zerowego, które były no razem jak, jak, jak wszystkie wyzwania punktu zerowego trzeba było zrobić, żeby odblokować czerwonego ultima, to trudno, bo to jednak niektóre wyzwania serio sprawiało problem, bo to trzeba było wszystkie wyzwania ukończyć. No a ja to zrobiłem godzinę przed końcem sezonu, przed eventem, później poszedłem na event. No i tak, ten skin. Mm. Nie, czekajcie. O. To. Ten topór. Ta lotnia. A spadanie już jakie tam chcecie, mi się podoba to. Takie moje ulubione spadanie. W tym sezonie mogę wam jeszcze pokazać mojego ulubionego skina. Ten bananek. Banana. Dobra, to ja kończyłbym już, bo jakby